A dzisiaj mam ze sobą kask Shoeia G T R trójkę. Kolejna nowość i to będzie ostatni odcinek z serii nowości od Shoeia na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty, dlatego że więcej modeli póki co Shoei nie przewiduje. G T R trzy i G T R dwa. Jak tak patrzę na te dwa kaski i Wy pewnie też, to widać ewidentnie, że no mamy bardzo podobne konstrukcje. E, analogicznie jak z Neotekiem trzy i Neotekiem dwa, Shoei zbudował G T R trójkę na bazie G T R dwa. Kształt skorupy jest bardzo podobny, bardzo zbliżony, te przetłoczenia są praktycznie takie same. Doszło kilka nowych, ale to ma raczej związek z przeprojektowaniem wentylacji. Natomiast kształt skorupy jest taki sam. I można by powiedzieć, że poszedł Shoei na łatwiznę, bo zbudował nowy model na bazie starego, ale wprowadził pewne zmiany, modyfikacje, które powodują, że mamy do czynienia z konstrukcją bardziej aerodynamiczną, lepiej wyciszoną, no i oczywiście spełniającą nową normę E C E dwadzieścia dwa zero sześć. Skorupa jest wykonana z tych samych materiałów jak w G T R dwa, czyli mamy multikompozyt włókien szklanych i organicznych, tak zwany A I M i E P S o zróżnicowanej gęstości. Więc pod kątem bezpieczeństwa bardzo zbliżone materiały i technologie, tylko że ten ma nową normę E C dwadzieścia dwa zero sześć. Doszły pewne elementy, które mają stabilizować ten kask, czyli ma być bardziej aerodynamiczny i lepiej wyciszony. To widać chociażby po tych dużych spoilerach, które się w G T R trzy pojawiły. Nad mechanizmem blendy, a pod mechanizmem wizjera mamy duży spoiler i symetrycznie pojawił się ten spoiler również po drugiej stronie. To ma wpływ na pewno na stabilizację, na wyciszenie tego kasku. W G T R dwa tego nie było, bo był tylko mały spoiler po lewej stronie przy suwaku blendy, natomiast nie było tego po drugiej stronie. Dużą zmianą w tej skorupie jest wentylacja. Z zewnątrz przynajmniej, ale wewnątrz też. Wlot wentylacyjny na szczęce został inaczej zaprojektowany, jest bardziej agresywny, składa się tutaj z kilku elementów, natomiast działa on zero-jedynkowo tak samo jak w G T R dwa i też system rozprowadzania powietrza i skierowania go na wizjer też jest taki sam. To się nie zmieniło, zmienił się tylko jakby z zewnątrz, został dopasowany do skorupy, no i do, do tych wytłoczeń, które się na skorupie pojawiają. Wlot na czole też uległ przeprojektowaniu. Też jest dwustopniowy, tak samo jak przy G T R dwa, ale nie ma takiego widocznego dziobu, tylko ma takie dość mocne wycięcia i po otwarciu całkowitym pojawiają się, czy widoczne są wloty wentylacyjne. Te kanały wyglądają tak samo, lewy i prawy kanał, jak przy okazji właśnie G T R dwa, więc tutaj dużej zmiany jakby wewnątrz nie ma.
Przynajmniej w tym elemencie. Ale jak zobaczymy na wyloty ciepłego powietrza, to tutaj doszła duża zmiana, ponieważ już nie są one umiejscowione z tyłu skorupy, tak jak to było w G T R dwa, tylko zostały one przesunięte na środek. Mało tego, jak zobaczymy E P S w środku, na przebitkach postaram się Wam to pokazać, to pojawiają się kanały wydrążone, dużo więcej kanałów jak w G T R dwa. I to daje taką nadzieję, że będzie dużo wydajniejsza ta wentylacja, dużo lepiej będzie wyprowadzane ciepłe powietrze podczas jazdy właśnie w tym kasku. Wizjer się zmienił. Mamy tutaj nowy wizjer C N S jeden C. Łopatka do podnoszenia została w tym momencie przeniesiona na środek i mamy blokadę tego wizjera razem z przyciskiem zwalniającym. To jest dopasowanie do nowej normy. Jest mikrouchył, kilka poziomów otwarcia i ten najwyższy dość mocno blokuje ten, ten, ten wizjer, więc nie ma możliwości, żeby nam to po prostu opadło. Do G T R trzy mamy dołączony do pudełka Pinlock sto dwadzieścia. Mamy dwie naklejki instrukcji obsługi, smar silikonowy do uszczelek oraz do mechanizmu wizjera, podbródek, nosek i do tego jeszcze klucz do pinów, do pinów wizjera i instrukcję, jak takie piny można regulować. Seryjnie piny są tak wyregulowane w wizjerze C N S jeden C, więc, że nie będzie konieczności regulacji, natomiast z czasem może okazać się, że trzeba będzie sobie pinlocka podregulować, więc warto sobie to zostawić, żebyśmy wiedzieli, jak wypinać te piny, jak je regulować, tak aby nie uszkodzić pinów i nie uszkodzić wizjera. I to jest wszystko, co mamy w pudełku. Blenda przeciwsłoneczna jest tutaj też zmieniona, jest ona większa. Mamy suwak w tym samym miejscu, jest ona większa i nie ma możliwości regulacji wysokości. W G T R dwa była regulacja wysokości, tutaj nie ma, jest spuszczona w jednym, w jednej, w jednej pozycji. Tak to zostało rozwiązane. Wnętrze tego kasku wygląda tak samo jak w G T R dwa, nawet przeszycia są dokładnie takie same, więc tutaj wielkiej rewolucji nie widzę wewnątrz. Oczywiście wnętrze jest wypinane, można je dopasować do, do kształtu, ponieważ różnej grubości gąbki policzkowe i wkładki centralnej są dostępne. Ten model również jest objęty programem Personal Fitting, czyli możemy przez centralę w Shoeiu dopasować sobie za odpowiednią opłatą indywidualnie wnętrze w tym, w tym kasku, tak aby było idealnie dopasowane do kształtów naszej, naszej głowy. Tak to wygląda. Zmieniło się, coś jeszcze zmieniło. Zmieniło się zapięcie. Mamy tutaj węższy pasek, stal nierdzewna, tak samo jak przy, przy okazji starego modelu, ale węższy pasek, mniejsze zapięcie, więc nie powinno tak gnieść po prostu w gardło jak przy okazji tego starszego modelu. I to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Ja bym powiedział, że nie ma rewolucji, natomiast pod materiałem o Nauteku trzy pisaliście, że zmiana systemu zapięcia wizjera jest dla Was wielką rewolucją. Więc jeżeli tak na to popatrzeć, to rzeczywiście no, mamy tutaj zupełnie inny model. Natomiast mnie Shoei przyzwyczaił do tego, że wprowadzał nowe modele i to były modele całkowicie przeprojektowane. Tutaj nie mamy tego całkowicie przeprojektowanego modelu, tylko zbudowanego na bazie starego i dopasowanego moim zdaniem do nowej normy.
E, ale uważam, że to całkiem ciekawa propozycja, e, jeżeli chodzi o kask integralny z blendą przeciwsłoneczną z tej najwyższej półki. Mógłbym powiedzieć, że to jest kask dla tych, którzy jeżdżą motocyklami sportowymi, sportowo-turystycznymi, turystycznymi czy, czy adventure'owymi i, i szukają takiego kasku, ale tak naprawdę to jest tak uniwersalna konstrukcja, że zarówno na skuterze, jak i na cruiserze ten kask też się świetnie sprawdzi. I mm, to jest kask dla tych po prostu, którzy szukają y, bardzo bezpiecznego i dobrze wykonanego kasku integralnego. Po prostu marka premium, co tu dużo mówić. Jeżeli jesteście zainteresowani grafikami, które się pojawią na dwa tysiące dwudziestym czwartym, już część w ogóle jest dostępnych, to zostawiam linki w opisie do tego filmu, tam możecie wszystko sprawdzić. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja Wam tylko przypomnę, że do G T R trójki mamy nowy system komunikacji, jest to S R L trzy, o którym też już robiłem materiał, więc możecie zweryfikować, sprawdzić, jak się go montuje w kasku w jednym z moich materiałów. Bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!